Jest niedziela, jest węgiel, grill, drewno na ognisko i lecimy nad jezioro. Janek, ja, Pauli, Helozaur dojedzie z Gosią. Może uda się poszukać, ale najważniejsze, żeby coś ugotować i upiec. No i jesteśmy. Mamy parcelę dla siebie. Jeszcze się ogień pali. Jest git. Które chipsy wybierasz? To bierzesz.
To dwie.
Dobrze. No najpierw kiełbasa, najpierw obiad, nie? Gdzie jesteśmy?
Na Wyspowie.
Tak jest. Talerzyki eko. Deska do krojenia to jest to. Dobra. I teraz białą kiełbasę wyjmiemy. Kto ją najbardziej lubi? Kto się zgłasza?
Ja.
Janki.
Uj, spadła, to nic. Do tej też wymyślimy pieczenie nad ogniem, nie? Na tej kratce.
No.
Dobra. I czekamy jeszcze na Sebka. Z jakimś takim patentem, że przypieczemy białą kiełbasę. Patrz teraz. To będzie moment, nie? Ona się rozpali bardziej.
Najlepsze.
Muszę zbudować to rusztowanie do tego. Za chwilę coś wymyślę. Chcesz podtrzymać? No ja patyki przyniosę z lasu jakieś. Trzeba iść patyki na kiełbasy upolować. Jakieś kołeczki i będzie git.
Ścieżkę wydeptałem. Dobra, za chwilę coś będziemy mieli tutaj. Trzeba sobie radzić. Żeby to nie spadło. I dobrze jest. Upieką się ładnie, nie?
No tak, zarumienią.
No i czekamy.
Bo ta jedna strona już jest taka ciemniejsza. Patrz, taka ciemna jest.
Ona ma się uwędzić, ma być idealna.
Ale złoto.
Pyszna?
Mhm.
No to dobrze. Janek poszedł dać rozpałkę. Mamy już rozpalone, także... Proszę bardzo! We wrześniu smakuje najlepiej. Grill się jeszcze pali, karkówka jest. Ubieramy się z Sebkiem, idziemy na godzinkę do wody. Miejsce jest mega przeszukane, ale jak się najedliśmy, to idziemy trochę poszukać. Może jakieś blachy wpadną ołowie, a jakieś szkło się u komuś nogę uratuje.
<laughs>
Co to macie?
Nagrywasz to?
To pewnie. To ty.
Bo to trzeba pokazać, bo chodzi o co?
O,
O telefon chiński Blackview.
atomowy.
Idę go testować, będę w sensie nagrywał pod wodą, bo podobno jest wodoodporny, wodoszczelny.
Waży tyle co pas ołowiany.
No, będzie mnie dociążał. Ponad 600 gramów to waży.
Zaj. Nie no, konkretny jest.
Całkiem, całkiem fajnie nagrywa, ale zobaczymy, czy pod wodą będzie cokolwiek widać, nie?
Czyli za chwilę wrócimy wtedy.
No.
Bo teraz używasz go jako prostownika po prostu.
Teraz jest prostownikiem do kamery, <laughs> bo mam tylko 13%.
Ej. Ale solidna konstrukcja.
Solidna.
Za niedługo się okaże jaka.
No, czy będzie dalej funkcjonował?
A jest kuloodporny też, nie? <laughs> Zaczynamy zaczynać poszukiwać. Na razie będziemy po płytkości, także Sebkowi się naładuje kamera.
Ale się najadłem. <laughs> Łączę się przy jakimś sygnale. U mnie jest krewetka na grilla już. Ale nowa, hak jakiś taki ładny. No i dobrze.
No tam jest.
Ale ostry, muszę uważać. Patrz, pieniądz mamy, Sebek. Ty, to nie polskie.
Co to?
2 centy euro. WOW. Czwarty sygnał. Na razie dziubiemy łowie. Ale jest fajnie. Gadamy sobie, jest flauta. Nie ma...
I będzie nowy sposób nagrywania.
Tak jest. Z operatorem. Sebek ma sygnał teraz.
Mam sygnał po wykopaniu sygnału. Więc najpierw
Łańcuch, a później krzyżyk.
nie mamy nabój.
Brzydkie.
Kuleczkę.
A, poć pestkę.
A teraz mam tam sygnał głębiej. W tej dziurze. Może ona maskowała srebro?
Oby złoto.
Nie, bo to...
Ale jest fajnie. Jest relaks po grillu. Tam jeszcze się mięcho piecze, jak wrócimy. Poszarpany sygnał, ale kopię, bo lubię.
Tak, syf tam leży.
Teraz się robi ładniejszy sygnał, jak ruszyłem. A co wyjdzie? Teraz się okaże. Haczyk na ryby ktoś robi z miedzi, nie? Sztuka plażowa tak zwana. Dobrze jest, są sygnały. To ja będę miał. Ołów. Kulka. Ej, blaszka spadła. Miałem blachę i uciekł.
Kurde, ale...
Teraz mi nie uciekniesz, blaszka. Dobra. Jest. Blaszka z ołowiem. Jeden grosik. Panie, fajnie. 92 rok. Nasi tu byli. Różowa gumka.
Koszt tej roboty, że...
PRL-ka jest, panie. Z głębokiego dołka.
PRL-ka?
Wywalczona. Dobry znak. To jest takie coś. Jakieś takie dziwne to jest. Jakaś linka. Haczyk.
<laughs> Nie wiem, na co to było. <laughs> Dwie blachy za jednym strzałem. Jedna taka? Jedna taka. Dobrze. Dobrze, obłowimy się w blaszki dzisiaj. Nagrywam telefonem teraz,
Co?
bo kamera klękła. Jest taki kolczyk.
A to twoja klękła czy moja?
Moja.
Ja myślałem, że moja.
I coś tu jest takiego. Żółto, nie żółte. Kolor ma ładny, ale do sprawdzenia. Ale jest biżu.
Jo, moja żyje. Zbirze.
Dziękuję bardzo. Szukamy dalej.
Bardzo dobra robota.
Testujmy teraz swoją kamerę.
Jo, idziemy na brzeg wytestować to.
Już wracamy. Mi jeszcze wpadła zapinka srebrna. Idziemy do obozu najeść się karkówki, która się przed chwilą zwęgliła. Słyszałem, dostałem cynę. To jest pyszna karkóweczka. A to są fanty. Klapki nie wziąłeś? Jedno sreberko, jeden taki kolec. Do sprawdzenia. No 99% to jest złoto. Cacyki, tak?
Chcieliśmy was sprankować, że to cały czas ta sama karkówka. Tam co poszliście.
A wkręciłaś mnie, że jest spalona. I przyspieszyliśmy kroka. I czas się zawijać. Pojedzone, poszukane. Lecimy. Jeszcze w Gdyni i po drodze na stacji złotko wyszło. Na CPN. Także dwa złotka jednego dnia. I na powrocie z Gdyni jeszcze restauracja Magdojad. Idzie burza.